Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love.
<laughs> Co od nas chcesz? Przyszłam dać ci to zadanie z polskiego. Dobra, spoko, chodź. Dobra, dawaj. Nie mam zamiaru tracić na ciebie czas. O Jezu. Co to ma być? Przepraszam. Jogurt musiał mi się rozlać w plecaku. Czy choć raz nie możesz robić czegoś dobrze? Za każdym razem. Jak cię o coś proszę, ty robisz coś takiego. Ale ja na serio... Możesz się wreszcie zamknąć? Jesteś moim największym problemem od początku. Zwykłą, bezwartościową. Lucy? Josh? Cześć. Co to miało być? Nie, co ty, to tylko taka zabawa. Ładna mi zabawa. Rus, co się stało? Nieważne. Co ty trzymasz? Czekaj, czy to jest wypracowanie, które miała zrobić Lucy? Nie, to... Dobra, co się tu dzieje? Boże, ona zepsuła moje wypracowanie. Jak mogła zepsuć? Gdy miała go w pleca. Czekaj, czy ty zrobiłaś za nią... Nie no, ja nie wierzę. Jak można tak kogoś wykorzystywać? Ale... Co do ciebie bardzo się pomyliłem. Dzwonek. Dobra, to widzimy się u ciebie. Ale jak to? Miałaś mi przecież pomóc w nauce. A, dobra. Przy okazji opowiesz mi, o co chodzi z Lucy. Wejdź.
Całkiem ładny pokój. Dzięki. To co robimy? Mieliśmy się uczyć, ale opowiesz mi, o co chodzi z Lucy? Muszę. No proszę. Lucy to moja siostra. Prawie zawsze każe mi odrabiać na siebie lekcje. To akurat normalne, ale wcześniej nie była taka. Kiedy byłyśmy małe, bawiłyśmy się cały czas. Uważałyśmy się za najlepsze przyjaciółki. Kochałam ją, a ona mnie. Ale coś pękło. Po śmierci naszej mamy zerwałyśmy kontakt prawie całkowicie. Co z tego, że ma pokój zaraz obok mojego i tak wcale nie rozmawiamy. Co z tego, że widzimy się parę razy dziennie i tak nawet nie powiemy do siebie cześć. A mi wystarczyłoby tylko jedno słowo. Ale teraz nie wiem, o co chodzi. Czemu taka jest? Czemu nawet nie próbuje ze mną porozmawiać? Czemu wysługuje się mną? Czemu nie brakuje nam siebie w ogóle? Czemu? Dlaczego? Nie przejmuj się nią. Na pewno myśli tak samo jak ty. Też chciałaby odnowić kontakty, ale nie wie, jak to zrobić. Dlatego czemu ty nie zaczniesz? Boję się. Po prostu boję się, że wyśmieje mnie i będę jeszcze bardziej oddalona od niej. Dobra, muszę kończyć, idę do galerii handlowej. Wiesz co, ja też jestem bardzo zajęta. To buziaczki. To, kochana. Kristina, gdzie ty jesteś? Niech panienka wybaczy, robiłam kolację. Czy ojciec jest w domu? Wyjechał na parę tygodni do Norwegii? Jakoś tak. To dobrze. Gdzie panienka idzie? Do jego gabinetu. Gdzie jest mój laptop? Dobra, może ten kredens. Bingo. Co to jest? List matki? Teraz musisz podzielić i wychodzi ci wynik. <laughs> Faktycznie, to jest kompletnie inne niż gdy uczyłem się w prywatnej szkole. A jeśli mogę spytać, przepraszam, jeśli powiem coś nie tak, ale dlaczego uczyłeś się w prywatnej szkole? Moi rodzice kazali mi się tam uczyć.
Josh. <laughs> O co chodzi, mamo? Obiad? Chcę iść pobawić z chłopakami na dworze, proszę. Dobrze, pobawisz się, tylko chcemy ci coś powiedzieć. Tak, o co chodzi? Synu, razem z mamą postanowiliśmy, że będziesz uczył się w prywatnej szkole. Jak to prywatnej? Nasze fundusze na to pozwalają, więc chcemy zapewnić ci najwyższe wykształcenie. <laughs> Śmieszne, tato. Chwila, wy nie żartujecie? Co z moimi znajomymi? Ja nie chcę chodzić do tej szkoły. Synu, tak będzie najlepiej. Nie ma takiej opcji, mamo! Bez dyskusji, marsz do pokoju. <laughs> Później było jeszcze gorzej. <laughs> A właśnie, Josh, kiedy wrócisz do naszej szkoły? Ja nie wiem. Naprawdę. Proszę. Ja, kochanie, chciałam tylko wam powiedzieć, że Josh, za chwilę zaczynasz lekcję, więc czy mógłbyś... Tak, proszę pani, nie będę przeszkadzać. Spotkacie się nawet jutro. Ta, na pewno. Josh, zachowuj się. To do widzenia, Dave. Do widzenia, proszę pani. Pa, Josh. Nienawidzę cię, słyszysz? Jeszcze mi za to podziękujesz, Josh. Zerwałem kontakt praktycznie ze wszystkimi. Nawet z moim najlepszym przyjacielem. To było straszne. Kochanie! Tak, mamo. Ktoś do ciebie! Powiedz mu, żeby wyszedł! Ale kochanie, to... Powiedz mu, żeby wyszedł! Dobrze. Miałem nikogo, tylko książki. Moi rodzice zaczęli się o mnie martwić. Proszę. Synu, co się stało? Od paru miesięcy w ogóle nie wychodzisz na dwór. Zaczynamy się o ciebie martwić. <laughs> Nie bądźcie żałośni. Przez 3 lata uczę się w domu. Przez 3 lata nie obchodziłem was w ogóle. I teraz nagle o mnie się martwicie? <laughs> Śmieszne. Synu, pójdziesz do publicznej szkoły. Wszystko, co zechcesz. Dobrze, więc wyprowadźmy się stąd. Jedźmy tak daleko, aż nikt nie będzie znał mojego imienia. Nikt nie będzie wiedział, że siedziałem w zamknięciu przez 3 lata. Synu, my nie wiedzieliśmy. To teraz wiecie! Wyprowadziłem się stamtąd. Pojechałem na wschód do tego miasteczka. Nikt nie wiedział, kim jestem. Za to w tamtym mieście wszędzie krążyły plotki o tym, że rodzice zamknęli mnie niczym w wieży, której nie da się uciec.
Czyli oboje jesteśmy dziwni? <laughs> Zgadza się.